Całkiem niedawno internet obiegła informacja o zamknięciu kultowego i znanego w internecie studia. Po dwudziestu latach działalności odchodzi Rooster Teeth. Odpowiedzialny za takie produkcje jak Red versus. Blue, RWBY czy na przykład Camp Camp. A to wszystko za sprawą tego nikczemnego Warner Bros. I Davida Zaslava. Ale czy na pewno? I jak naprawdę z tym było? Dowiecie się z tego odcinka. Hej, witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja, ja jestem El, a to jest kanał poświęcony animacjom i kreskówkom. Powiem wam, że ostatnio bardzo dużo działo się w branży animacji i ogólnie rozrywki. Anulacje filmów, seriali, masowe zwolnienia, zamknięcia studii i rosnąca niepewność wśród artystów w związku z upowszechnieniem A I. Mam wrażenie, że podczas pandemii było taki boom na animację, ponieważ była to jedna z niewielu, jak nie jedyna, forma twórczości, która była już przystosowana do pracy zdalnej. Nie wymagała nagrań z ludźmi, ani nagrań w konkretnych lokacjach. Zatem wiele firm zaczęło inwestować masowo w animację. Zwiększył się popyt, zatem i zapotrzebowanie na pracowników. Pandemia minęła, wróciliśmy do stacjonarnej pracy i nagle okazuje się, że już nie potrzebujemy tylu artystów, bo nie ma takiego zapotrzebowania, bo za granicą zrobią to taniej, a A I to już w ogóle zrobi to za darmo i szybciej. W każdym razie pewnie zastanawiacie się, dlaczego o tym w ogóle mówię. Ano dlatego, że te wydarzenia nie ominęły również Rooster Teeth. A w dwa tysiące dwudziestym czwartym studio oficjalnie zakończyło działalność. Rooster Teeth to dla wielu kawał historii i wspomnień. To byli pionierzy kontentu na YouTubie. Studio zaczynało jako strona internetowa piątki znajomych, na której po pijaku recenzowali różne gry. Według jednego z nich grupa podobno próbowała otrzymywać bezpłatnie gry do recenzji, ale ściągnęła na siebie w ten sposób gniew kilku twórców gier. Cokolwiek miało to znaczyć. Firmy też nie były chętne do współpracy z grupą, która nazywała się Drunken Gamers, czyli pijani gracze. To też zdecydowano o zmianie nazwy projektu na Rooster Teeth. To jest eufemizmem do przekleństwa, które użyli w pierwszym trailerze do Red versus. Blue. Rooster Teeth początkowo było niechętne dołączyć i publikować na YouTubie, bo uważali ich jako konkurencję. A mam wrażenie, że ta decyzja właśnie przyczyniła się do wzrostu ich popularności, szczególnie, że byli pionierami wielu filmów czy różnego kontentu na YouTubie. Tworzyli kontent podcastowy, gameplaye czy skecze, ale jednak chyba najbardziej znani są z różnych produkcji animowanych, z czego i ja ich znam. Rooster Teeth stworzyło Red versus. Blue, RWBY, Camp Camp, Nomad of Nowhere czy Gen Lock. Serie, które były swego czasu przełomowe w świecie indie animacji publikowanej w internecie. Dla wielu były ogromną częścią ich internetowego życia, ale Rooster Teeth, jak wiele innych studii czy twórców, nie jest nieskazitelny. Wręcz przeciwnie, studio ma na koncie tyle dram, że była potrzeba stworzenia tabelki w Excelu, żeby to wszystko ogarnąć. W tym odcinku jednak zajmiemy się wyłącznie produkcjami animowanymi, bo gdybym miała pokryć wszystkie te dramy i całą historię studia, to ten odcinek trwałby z dwie godziny i w sumie nie chce mi się zagłębiać tak bardzo w tą historię. Niemniej jednak wszystko po części przyczyniło się do upadku studia. Zacznijmy od Red versus. Blue.
Jest to seria stworzona na podstawie gier Halo, mimo że Rooster Teeth cały czas próbowało ucinać większość nawiązań do gry, twierdząc, że niektórzy mogą nie znać gry Halo, co skutkowałoby w oglądaniu serii bez kontekstu. Seria została stworzona dzięki gameplayom Burniego, założyciela Rooster Teeth. Jest to oczywiście technika animacji o nazwie Machinima, gdzie wykorzystuje się obraz z gier i kręcenie filmów poprzez granie. Rooster Teeth nie było świadome, że coś takiego istnieje i w dodatku ma nazwę i myśleli, że są oryginalni. Jednak Red versus Blue i tak przebiło się do mainstreamu, mimo dużej konkurencji. Tym samym zainspirowało wielu innych twórców do tworzenia podobnego kontentu. Red versus Blue ostatecznie skończyło z osiemnastoma sezonami i pięcioma miniseriami, a dodatkowo długo wyczekiwane zakończenie, czyli dziewiętnasty sezon, pojawi się niedługo w formie pełnometrażowego filmu. Już w okolicach trzynastego sezonu, mimo wielu starań, seria stawała się coraz bardziej hermetyczna. Przy takiej ilości odcinków mało kto chciał zaczynać show od początku, szczególnie narracyjne, bo ciężko byłoby wejść w historię w losowym punkcie. Serial więc miał problemy z pozyskiwaniem nowych widzów, bo jakość zaczęła spadać. Dodatkowo w międzyczasie pojawiło się wiele innych kanałów, głównie z Minecrafta, które miały podobną formę i wykorzystywały tę samą technikę animacji, więc ludzie zaczęli kierować się w ich stronę. Inną wręcz flagową produkcją tego studia było RWBY, czyli seria w animacji trzy D, mocno inspirowana anime. Historia dzieje się w fikcyjnym świecie, gdzie młodzi ludzie są trenowani, by stawać się łowcami i bronić świata przed potworami. Serię stworzył Monty Oum. RWBY było projektem, który Monty chciał zrobić od dłuższego czasu. Kiedy pracował przy Red versus Blue podczas produkcji dziesiątego sezonu, Monty poprosił Burniego, czy mógłby wyprodukować jego własny serial. Bernie, zmartwiony harmonogramem produkcji, powiedział Montiemu: jeśli skończysz dziesiąty sezon Red versus Blue, to możesz sobie robić co chcesz. Produkcja RWBY rozpoczęła się zgodnie z założeniami, a pierwszy zwiastun został ukończony w ciągu dwóch tygodni i miał premierę po napisach końcowych dziesiątego sezonu Red versus Blue. Styl RWBY jest dość specyficzny. Założeniem było, żeby odzwierciedlić styl anime i było produkowane w Mai. I rozumiem też, że to seria internetowa, ale jakoś tak mam wrażenie, że mogli wyciągnąć więcej głębi z renderu, ale to chyba kwestia gustu. W międzyczasie twórca RWBY miał śmiertelną reakcję alergiczną i zmarł w dwa tysiące piętnastym roku w wieku trzydziestu trzech lat. Monty chciał koniecznie odłączyć się od studia Rooster Teeth i stworzyć własne studio i kontynuować tam swoją produkcję, ale niestety się tego nie doczekał. Mimo śmierci twórcy Rooster Teeth kontynuowało serię, usuwając wiele wątków czy poszczególnych scen, nad którymi pracował Monty za życia. Jeden z byłych animatorów Rooster Teeth i bliski przyjaciel Montiego wystosował otwarty list na piętnaście tysięcy słów, w którym wini Rooster Teeth, że nie potrafili należycie zadbać o markę, nie respektują woli zmarłego Montiego, w której specyficznie Monty wyznacza osoby, które miałyby pracować nad serią i ogólnie oskarżał ich o duże niezgodności twórcze i zmiany. Generalnie RWBY zaczęło zmagać się z tymi samymi problemami co Red versus Blue. Masywny spadek jakości w pisaniu i nienaturalne przedłużanie historii. Serial skończył się na dziewiątym sezonie. Inną znaną serią z tego studia jest Camp Camp, czyli animacja dla dorosłych, która, jak niektórzy krytycy mówią, jest połączeniem South Park i Wodogrzmotów Małych. Inni mówią, że to serial jak każdy inny serial dla dorosłych. To seria niefortunnych zdarzeń uczestników i opiekunów obozu. Camp Camp trwało przez pięć sezonów, a w planach był również komiks. A potem pojawiła się jeszcze seria Nomad of Nowhere. Była to seria dwa D łącząca western z fantasy, mocno inspirowana Samurajem Jackiem, stworzona przez Gordona Whitmana. Generalnie spotkała się z bardzo pozytywnym odbiorem i mimo że pierwszy sezon kończył się cliffhangerem, sugerując kontynuację, to twórca odszedł z Rooster Teeth przed zakończeniem pierwszego sezonu. Twórca dał im zarys całej historii, łącznie z zakończeniem, żeby mogli sobie zrobić z tym, co chcą. Dodatkowo twórca potwierdził krążącą już krytykę studia, jako że studio wykorzystuje pracowników, ludzie nie dostają żadnych świadczeń i pracują po osiemdziesiąt godzin tygodniowo. Później ujawniono, że nowa scenarzystka, Kelsey Burkhardt, dołączy do Rooster Teeth, żeby pracować nad kontynuacją tej serii. Podobno prace nad drugim sezonem były już w zaawansowanym stadium, ale produkcja ostatecznie stanęła. A na koniec jeszcze w tym całym bałaganie ważną postacią był jeszcze Gray Haddock, który we wrześniu dwa tysiące czternastego roku został szefem nowo powstałego działu Rooster Teeth Animation. Problem w tym, że gościu, choć pracował dla Rooster Teeth już od dwa tysiące jedenastego roku, wspinał się po szczeblach kariery, tak został szefem działu, o którym nie miał zielonego pojęcia i zwyczajnie nie miał w tym temacie doświadczenia. Dodatkowo miał on swój Passion Project, czyli taki projekt, który od zawsze chciał stworzyć za wszelką cenę. Była to animacja Gen Lock, serial sci-fi, którego akcja rozgrywa się na Ziemi w dystopijnej przyszłości, gdzie międzynarodowa koalicja walczy z wrogą, autokratyczną siłą najeźdźców zwaną Unia. Animacja ta jest niezwykle ambitna i wymagająca, coś na co Rooster Teeth nie mogło sobie pozwolić. Ale jako że Gary był u władzy, to zabierał animatorów i budżet z innych produkcji, żeby przeznaczyć je na swój projekt, zamiast równomiernie dysponować zasobami, co doprowadziło do opóźnień projektów i spadku jakości, a jednocześnie i tak nie potrafił zapobiec opóźnieniom w swoim własnym show, bo wszystkie rzeczy były robione naraz. W każdym razie to doprowadziło do jego osobistego upadku, a Gen Lock ostatecznie skończyło z szesnastoma odcinkami. W pewnym momencie internet zaczęły dobiegać słuchy o toksycznych warunkach pracy w Rooster Teeth. Były to wymagające wręcz chore godziny pracy i masakrycznie dużo nadgodzin, oczywiście to wszystko w animacji, za które studio nie płaciło. Studio stosowało również mobbing, dyskryminację i było wulgarne w stosunku do wielu pracowników, za co zresztą publicznie przepraszali. W dwa tysiące dziewiętnastym roku ujawniono dziesiątki anonimowych recenzji na Glassdoor, to taka strona, gdzie się ocenia pracodawcę, które pokazały negatywną kulturę panującą w studiu, związaną z długami i bezpłatnymi godzinami pracy, złym zarządzaniem i nadmiernymi poleganiami na pracownikach tymczasowych w Rooster Teeth. A jak te wszystkie oceny wypłynęły, to Gary Haddock ustąpił miejsca ze swojego stanowiska dwa dni po oskarżeniach.
A teraz jak to się stało, że rok po dwudziestoleciu studia Rooster Teeth zostało zamknięte? Generalnie Rooster Teeth od prawie zawsze chciało być wykupione, żeby pozyskać zasoby i narzędzia, żeby móc się rozwijać i produkować coraz to ambitniejsze produkcje. I żeby mogli wejść na rynek i być w stanie konkurować z większymi firmami. I ja nie wiem, jak to dokładnie działa w U S A z tymi firmami, kto jest tą grubą rybą świata rozrywki i kto pod kogo podlega, ale A T and T wchłonęło Warner Media, które posiada Otter Media, które posiada Fullscreen, które miało Rooster Teeth. Czyli w tej zawiłości Rooster Teeth należy do Warner Bros. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku ówczesny szef działu animacji w Rooster Teeth wypowiedział się, że Rooster Teeth nie anuluje produkcji, które należą do nich, bezpośrednio do nich, a że Camp Camp i Nomad of Nowhere należą już do kogoś innego, to nie podlegają decyzyjności Rooster Teeth. W ten sposób ujawnili nam, że niektóre produkcje zostały sprzedane innym producentom. Rooster Teeth też chciało być taką platformą streamingową jak Netflix na przykład, co tak naprawdę było planem od samego początku. Zresztą mieli swoją własną stronę internetową i od tego zaczynali. Zaczęli więc powoli odchodzić z YouTube'a i przenosić wszystkie swoje produkcje właśnie tam. I Red versus Blue czy na przykład Camp Camp są dostępne wyłącznie przez ich stronę internetową. Bo jak Kerry Shawcross stwierdził, YouTube nie przynosi już zysków. Rozumiem, jakie to jest frustrujące dla fanów, ale animacja jest droga i wymagająca, więc to jest krok, który musieli podjąć, żeby móc dalej tworzyć. Czyli teraz wszystko, co zaczynało jako darmowy content, nagle jest za paywallem i trzeba za niego zapłacić. Dodatkowo subskrypcja na ich stronie powoli, acz nieubłaganie zaczęła wzrastać, co też nie spodobało się fanom. W międzyczasie z Rooster Teeth zaczęli odchodzić założyciele, między innymi Burnie, a szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dyrektor generalny Rooster Teeth powiadomił wszystkich pracowników o tym, czego większość ludzi i tak się już domyślała, czyli o zamknięciu firmy. Zyski firmy spadły drastycznie już znacznie wcześniej, a firma była nierentowna już od prawie dekady. Warner Bros., jako że ucina koszty gdzie się tylko da, to postanowiło sprzedać Rooster Teeth, a jednocześnie wyraziło zainteresowanie markami jak Red versus Blue, RWBY czy Gen Lock. Z Rooster Teeth prawie nic nie zostało, wszystko sprzedano, a zamknięcie studia wiązało się z utratą pracy prawie stu pięćdziesięciu ludzi plus twórców internetowych, z którymi mieli umowę na wyłączność. A hajsy, które z tego zostaną, pójdą pewnie do Warner Bros. I ja rozumiem, że Rooster Teeth zmagało się z ogromnym spadkiem popularności, brakiem pieniędzy i dodatkowo zamieszane było w masę kontrowersji. Tak nie można im odmówić faktu, że dostarczało nam masę dobrego kontentu przez dwadzieścia lat. I przykre jest to, że to, co miało ich uratować, ostatecznie przyczyniło się do ich upadku, bo Warner Bros. Wolał się pozbyć czegoś niedochodowego. Przy czym Warner Bros. Na czele z Davidem Zaslavem już od ponad roku anuluje wszystkie serie, wszystkie filmy, które były już pokończone, albo usunęło z H B O Max wszystkie animacje, pozostawiając i inwestując w takie perełki jak ta nieszczęsna Velma, a usuwając cały ten animowany content, jednocześnie utrudniają do niego dostęp do tego stopnia, Że Owen Dennis, który jest twórcą Pociągu do Nieskończoności, otwarcie powiedział, że on woli, żeby ludzie piracili jego serial. Jeżeli to jest jedyna opcja, jedyna możliwość, żeby obejrzeć ten serial, to on woli, żeby to było nielegalnie. A ostatnio, żeby zaoszczędzić pieniądze znowu, postanowiono anulować praktycznie skończony film ze znanym kojotem Willym ze Strusia Pędzi Wiatra. Film trafił do krypty Warner Bros. I nigdy prawdopodobnie go nie zobaczymy. Chyba że będzie to przeciek, na co wielu ludzi liczy. Nawet twórcy nie mogą zobaczyć swojej pracy, ani się nią pochwalić. A to wszystko, żeby móc przyoszczędzić na podatkach. A to wszystko wynika z tego, że rzekomo firma zmaga się z presją inwestorów, bo cały czas muszą być bardziej opłacalni i dostosowywać się do zmieniających się trendów i oczekiwań konsumentów. Warner Bros. Chciało ten film o kojocie generalnie sprzedać, ale żadna z platform streamingowych czy ogólnie potencjalnych klientów nie zaoferowała takiej kwoty, jaką oni sobie zakładali. Więc teraz filmu nikt nie zobaczy. I takie to właśnie rezultaty cięć budżetowych w Warner Bros. Ja nie mówię, że animacja nie jest droga, bo jest. I wiadomo, wszystko zawsze kręciło się, kręci się i będzie się kręcić wokół hajsu. Boli mnie jedynie, co wyprawia Zaslav i co dzieje się w branży animacji czy w branży rozrywkowej. A najbardziej w tym wszystkim drażni mnie fakt, że próbują zwalić wszystko na konsumenta. Bo to przecież my jesteśmy problematyczni, bo to my nie chcemy płacić. No cóż, szkoda tylko, że ta branża bez konsumentów, bez widzów nie istnieje. I tak oto zamyka się rozdział w historii animacji internetowej. Rooster Teeth przestaje działać po dwudziestu jeden latach. Niegdyś studio, które dostarczało nam niesamowitej rozrywki i tylu fajnych produkcji, a teraz zostaje sprzedane na części jak na targowisku. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie produkcję Rooster Teeth, czy wam się podobały i co myślicie o tym, że Rooster Teeth zakończyło swoją działalność. Tymczasem to by było na tyle w tym odcinku. Jak zawsze dziękuję swoim patronom, którzy wyświetlają się teraz tutaj. Jesteście niesamowici. Dzięki wam mogę tworzyć takie odcinki i przybliżacie mnie do mojego celu. Także dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jeżeli też chcecie być patronami, to wiecie co robić. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Tak jak znajdziecie tam linki do materiałów źródłowych użytych w tym odcinku i wszystkich moich social mediów, na które was zapraszam, czyli Discord, Instagram, TikTok, Patronite, Facebook, drugi kanał, podcast. I to chyba wszystko, co mam. Wymieniłam wszystko naraz. Oczywiście zachęcam was do subskrypcji tego kanału, jeśli takie treści wam odpowiadają i żeby nic w świecie animacji was nie ominęło. Niech Kreskus, Bóg kreskówek, ma was zawsze w opiece. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was po więcej. Cześć!